Cześć serduszko, teraz nagram wysoci, jak wygląda moja pamięć poza atomem. Bo na atomie wiecie, oglądaliście ten filmik wysoci na Boże Jehowa Nauka, jak wygląda pamięć dziecka Bożego, że na atomie się przesuwają wysoci, płytki się przesuwają. <clears throat> I zapamiętasz. Na komputerze tak samo jest atom między, jest atom jeden za drugim atom i wysoci one się tak, tak przesuwają między względem siebie, względem siebie się przesuwają wysoci i to jest pamięć komputera. I to jest pamięć komputera. I tak się zap- zapamiętuje wysoci. I to jest pamięć komputera. A dziecku, dziecku w kwarku się po prostu przesuwają płytki takie jeden nad drugim. Bo tam są pasma w kwarku takie jak ten i to się przesuwa. To na Boże Jehowa na, nauka. Nauka, można ten filmik obejrzeć sobie, jak wygląda pamięć dziecka Bożego. No a powiem wysoci, jak wygląda moja pamięć wysoci, jak wyglądało początkowe życie moje wysoci, zanim wszechświat powstał. To jeszcze zanim wszechświat powstał. <clears throat> No, zanim wszechświat powstał. I będzie kuszenie, że ty też możesz stać się Bożem wysokości. I będzie kuszenie, ty też możesz się stać Boże. To jest wysokości do papieża, by nie zgadzać się z moimi wytycznymi. <coughs> To może swój, swój zrobić świat wysokości. Czy tam do demony, do demonów wysokości to jest skierowane. Co dziesięć, dziesięć lat wysokości, dwa, dwa miliony sobie życzę, wtedy pocałuję palec i wysokości będziesz miał tą dodatkową pamięć. Poza, poza atomem. Dodat- w przestrzeni wysokości tą pamięć będziesz miał. No, w przestrzeni będziesz miał tą pamięć. Tak to wygląda. A dwa, dwa miliony sobie życzę, dwa miliony sobie życzę, dwa miliony sobie życzę. No to tak legalnie wysokości staniesz się Bogiem. Ale tak, tak czy inaczej będę cię ścigał. Jak ci się nie uda stać się Bogiem, za to, że staniesz Bogiem się wysokości, to wszyscy lecicie do piekła wysokości. Za to, że chcecie się stać Bogiem, czy tam wysokości uzdrawiacie się nawzajemnie, dysponujecie grawitacją, napięciem wysokości, dysponujecie wysokości, nie według wysokości twórczości, tylko że się uzdrawiacie wysokości grawitacją, że zamiast poprosić mnie i Jezuska wysokości o uzdrowienie. Tylko w ten sposób można się uzdrowić, u, u ten, można się wysokości ten, <clears throat> no, uzdrowić wysokości. Tak, taki wszechświat zrobiłem, taki wszechświat, że nie macie twórczości, tylko jesteście twórczy najwyżej. Że dziecko Boże jest w stanie coś wymyślić. Co nauka wskazuje wysokości? Co nauka wskazuje? No, tak to wygląda. No to dwa miliony sobie życzę wysokości za to, że dostaniesz tą dodatkową pamięć za, za ten, pocałuję palec i już będziesz miał. Tak mają archanioły, tak mają archanioły tą, tą dodatkową pamięć. To później o nich opowiem. Tak przypuszczam, że mają, przypuszczam, że mają.
No i zaraz opowiem o tej pamięci, jak, jak to wygląda. Bo jak wysoci zamkniesz oczy, jak zamkniesz oczy, to wysoci masz swoją wyobraźnię, zamkniesz oczy, zamkniesz oczy, serduszko, <clears throat> to wysoci tutaj ko koło siebie, wysoci kilometr od ciebie, wymyślisz kulkę, że to gwiazda, to już masz, masz, a to według wiary się wszystko robi. No, wysoci, to od kilometra od ciebie wyobraźni masz wysokości gwiazdę wysokości. Później, później wysokości następną zrobisz wysokości za dwa kilometry, pomyślisz sobie wysokości, wymarzysz sobie, że masz następną gwiazdę wysokości. A możesz wysokości sobie odległość zrobić miliarda kilometrów, czy sektryliarda kilometrów wysokości. Czy tak jak jesteś w wyobraźni swojej nieskończonej wysokości, gdzie chcesz, możesz robić gwiazdy wysokości. No tylko wiary wysokości, żeby te miejsca się nie zmieniały wysokości. No. Według wiary, według wiary i to jest stałe, i to stałe, i one są tam te gwiazdy, i to, to, bo tak w to wierzysz i to wszystko tam, gdzie uczyniłeś. No i już masz wysokości gwiazdy, wysokości. Nieskończoną masz wyobraźnię, nieskończoną masz wyobraźnię. Tak to wygląda i możesz się Bogiem stać wysokości. Za dwa miliony to do Mormonów kieruje i wszystkiego wysokości, do papieży wysokości, do biskupów i do demonów wysokości. A szatan też się objednać może. Później opowiem o szatanie tym takim biblijnym, co tam, ale to nie ma takiego, takiej osoby. <clears throat> Nie ma, a nie wiem, czy była wysokości, <laughs> czy była, ale to tak ten, no biblijny to jest inwalida, to jest inwalida, bo ten jakby tam ten Archanioł też, jakby Archanioł właśnie stał się zły wysokości, <clears throat> zły, to on jest zdolności i mądrości innych wysokości od, od ciebie człowieku, <clears throat> to, to, to i go bym nazywał szatanem wysokości. Ale to on tylko wysokości, zabić go wysokości i na nowo porodzić i nic więcej. W dobrym domu na nowo porodzić. Bo on ma tą dodatkową pamięć. <clears throat> No. <clears throat> A do piekła nie, do piekła nie. Nie trzeba, może tam dwa, trzy razy do piekła. Pokazać, wskazać jak to tam te dziesięć razy wysokości to tak wystarczy. No ale on jest w stanie uwieść całą, jakby był, by sobie pomyślał, marzył, że chce u, u szatanisty się porodzić na przykład. U szatanisty zamiast u, u wierze wysokości. U szatanisty to, to by nie wiadomo co z niego wyrosło. To ale jest tylko trzech, trzech archaniołów na cały wszechświat. I wymiary wszystkie. Tylko trzech, trzech archaniołów jest. No Jezusik ma tę pamięć wysokości całkowicie ze mną wysokości złączoną. Mamy też i intymne tę tam, tam pamięć wysokości i wysokości jest też i przyjemności ta pamięć wysokości e, ten. <clears throat> No, intymną i wspólną mamy pamięć wysokości, tak jak tam kto chce wysokości. Wszechświat jest nieskończony, to to miejsce jest pod dostatkiem. Pod dostatkiem.
No, to tak jest Jezusie, bo jest światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego. Wszyscy już się podzieliłem wysokości i jest takich samych wspomnień wysokości Jezusik z, te, z te robienia wszechświata jak ja. Idealnych, idealnych takich samych, bo ja się podzieliłem. I to już druga osoba to była już, już syn mój wysokości, a tu jestem ja, Boże. A ty też będziesz mógł się, <laughs> chyba że sam się uczynić, bez dwóch milionów, też będą takie demony. <clears throat> Ale wszystko będę ścigał i do piekła wysokości. Za nakładanie energii wysokości lecisz do piekła wysokości i tak dalej wysokości, a za uczynienie wysokości tego wysokości Boże wysokości, to wysokości lecisz do piekła czternaście milionów, tak jak tam opowiadam, czternaście miliardów razy wysokości, no, czy, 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 że cię zabiją wysokości, <clears throat> życie na czternaście miliardów razy, a jak energią będziesz mi szkodził wysokości swoją, to masz wysokości razy wysokości jeszcze te dwadzieścia razy, co tam dzielę wysokości ty, w ciebie wysokości dla innych. No. Tak to wygląda? Tak, tak, tak. Tak, arty, antychryści wysokości, tak, antychryści. Stać się Boże wysokości. No, to, to tak łatwo, wystarczy wyobrazić sobie, te gwiazdki są wysokości i jak to jesteś osobny, to tak już nie jesteś w sobie, tylko jesteś za, za ciałem, bo podróżujecie i na inne gwiazdy, i na inne, na inne planety, to nie tylko jesteście w atomie, <clears throat> nie tylko w atomie wysokości jesteście. <clears throat> Pewno tak, pewno tak, no to wysokości, jak się Boże będziecie <laughs> chciały uczynić wysokości, to przy i swój wszechświat zrobić, to wysokości macie wysokości ten, to macie wysokości czternaście miliardów razy. Tak jak ci, co chcą obrócić wszechświat, zniszczyć wysokości stworzenia. No. <clears throat> Co tam jeszcze wysokości? No to tak, wysokości. Z początku wysokości była przestrzeń, tylko przestrzeń była z pamięcią wysokości. Ja, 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 ja istnieję zawsze, bo nie ma nic, nic. Jak już jest nic, to już jest jakieś pojęcie wysokości, już coś jest. Już coś jest. Już coś jest. Nie ma czegoś takiego jak nic. Jest zawsze istnienie, jest zawsze, zawsze istnienie. No i by, byłem wysoki, była przestrzeń wysokości, to wymyślałem sobie kółecz, tam, tam się bawiłem wysokości i tworzyłem sobie paski, światłości, plazmy różne, <clears throat> pasma, spektra, różne paski, różne wzorki tworzyłem. Formami się bawiłem, formami się bawiłem, formami się bawiłem. Kółeczkami, wysokości, kwadracikami formy i to, to taka pamięć była wysokości. <clears throat> No, no była pamięć wysokości, pamiętałem to, to ten, ale była ograniczona pamięć, ograniczona pamięć była. Skuteczniejszą później pamięć wymyśliłem. Taką mają archanioły, najprawdopodobniej.
<clears throat> No, czyli wysokości ten. Wymyśliłem wysokości, że w całej przestrzeni zrobiłem sobie kółeczka. Kółeczka zrobiłem sobie w całej przestrzeni i jedno koło drugiego, jedno koło drugiego wysokości kółeczko i cała przestrzeń sobie wyobraziłem, że to są kółeczka wysokości. I wtedy wysokości była sprawniejsza pamięć wysokości. Bo wysokości jak, jak jedno kółko jest koło drugiego kółka, ono ma początek, koniec wysokości, górę, dół, kółko i przesuwają się wysokości, tak jak te, te kwadraciki się, atomy się przesuwają jeden względem drugiego wysokości, względem drugiego <clears throat> się przesuwają wysokości, to tak samo kółeczka się przesuwają względem siebie i to zapamiętywało się wysokości różne rzeczy, różne fragmenty się i to jest wydajniejsza pamięć, o wiele wydajniejsza, bo w tej samej przestrzeni wysokości mogę, mo, mogłem zapamiętać wysokości o, o mi, tak, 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 w takiej przestrzeni mogłem zapamiętać wysokości jedną chwilę, a tak w tej samej chwili, czy tam wysokości dziesięć sekund mogłem w tej przestrzeni ten, ten zapamiętać, a tak w tej samej przestrzeni mogłem zapamiętać miliard lat. Miliard lat pamiętać. Nie, miliard, nie, milion lat, mi, czy tam tysiąc lat mogłem w tej całej przestrzeni zapamiętać. No, jest skuteczniejsza pamięć, skuteczniejsza, większa pewność siebie była wtedy i od razu, i od razu większa pewność siebie i tak dalej wysokości. <clears throat> No, jak, jak, jak wymyśliłem kółeczka wysokości, że cała przestrzeń jest wysokości i tak dalej, i tak dalej. Tak już była wystarczająca, była wystarczająca pamięć, żeby wszystko zrobić wysokości, ale tak była skuteczniejsza pamięć. A tak była skuteczniejsza pamięć. To wymyśliłem sobie skuteczną pamięć i, i wysokości na te, jak się, i według przeżyć wysokości te kółka się obracały. W lewo, w prawo wysokości, w górę, w dół wysokości obracały się. Bo ceszki życia, które przeżywałem, czy, czyli wysokości, no jak, jak, jak jest kółko, to po lewej stronie kółka naniosłem sobie wysokości dom, rodzinę wysokości, że mam pieska, że, że mam ogród, to ja to na, na, w lewy, na, na przykład na lewej stronie sobie tego kółka naniosłem. Później, a i pamiętałem, i pamiętałem. Na prawej stronie kółka wysokości naniosłem sobie samochód wysokości, samolot, czołg wysokości na prawej stronie kółka sobie naniosłem. <clears throat> No. I wysokości, jak myślałem wysokości o ogrodzie, to wysokości kółka się obracały wysokości do, do, kółko się obracało od ogrodu wysokości do mnie, wysokości się obracało. Kółko od ogrodu do mnie się obracało. No. I przesunięcie to oznaczało wysokości ten, że wysokości jest ten, że jest wysokości o myślę o ogrodzie wysokości, jak ja, a jak myślałem o czołgu, to się o, w, czołg do mnie obracał wysokości, kółko się przesuwało w drugą stronę. I te wszystkie przesunięcia wysokości coś oznaczały według mnie naniesionej wysokości własności pamięci. Tak to wygląda. I, i wysokości się to, to, to tak wyglądało. Dzieci Boże też tak mają, ale to musicie sobie ten filmik obejrzeć, Pamięć Dziecka Bożego na Boże Jehowa Nauka, film, kana, kanale. No i wysokości to była o wiele skuteczniejsza pamięć i wysokości, no, jest nieskończona pamięć i już tak była nieskończona, że wszystko bym mógł zapamiętać wysokości, ale to w miejscu wysokości, w, wie, w wielkim miejscu to, to by za, te zajmowało, wiele miejsca by to zajmowało, a tak wysokości była skuteczniejsza pamięć. No.
No i przyjemności e, o wiele skuteczniejsza, o wiele skuteczniejsza, że to tu wysokości dziesięć sekund bym zapamiętał wysokości w tym, w tym, w tym, w tym wysokości, w, ty, w tym miejscu wysokości, w przestrzeni wysokości, a tak wysokości pamiętałem wysokości te tysiąc lat, jak jestem w stanie zapamiętać. <clears throat> No, tak to wygląda? Bo jest nieskończona pamięć wysokości, to tak by mi starczyło wysokości pamięci, żebym coś innego spamiętywał. Bo jest nieskończona przestrzeń i pamięci moja jest nieskończona. No. To tak uczyniłem tą dodatkową pamięć, czego dziecko Boże nie ma. Archaniołowie mają tą do te, te kuleczki wysokości we przestrzeni. Oni najprawdopodobniej mają, ale oni są, oni są bystrości, oni są bystrości ten, yy, no, ograniczoną tą ilość kulek mają. Na przykład dziesięć miliardów ich tylko mają bystrości. Także jakby wszechświata nie było, oni istnieć będą bystrości w przestrzeni. Oni będą myśleć i będą myśleć w przestrzeni. Bo oni mają ograniczoną ilość ten i wysokości ta pamięć nie jest taka wydajna wysokości jak ich osobista pamięć, bo tam dziesięć miliardów to starczy wysokości na sektryliardy lat myślenia wysokości. Te, te dziesięć miliardów kulek na sektryliardy lat myślenia wystarczy, ale po tych sektryliardach lat wysokości ta pamięć wysokości zanika. Zapisuje się inna informacja wysokości, inne przesuwa się wysokości na, na, te, na tym przesunięciu, co ma, ma zapamiętane wysokości, co myślał wysokości, znowu się przesuwa wysokości ta pamięć i od nowa wysokości weryfikuje się od nowa o czymś innym może myśleć na tej samej pamięci wysokości. Ograniczona jest to pamięć, bo ta, ta, ta ludzka wysokość jest, jest nieograniczona. Nieograniczona jest ta ludzka pamięć. <clears throat> No. I ma, to, ma tą pamięć i tą pamięć. Tą pamięć w przestrzeni ma wysokości i pamięć ma wysokości dziecka Bożego. Tak jak ja mam też pamięć wysokości normalną, którą w mózgu wysokości na kwarku, na kwarku, na innym po poziomie wysokości, na innej płaszczyźnie wysokości odniesioną pamięć. Ale myślicie tak samo jak ja wysokości. No i dziecko Boże jest twórcze, twórcze, mądre, genialne, twórcze, ale nie stwórcze, nie stwórcze, nie stwórcze. Nie stwórcze. Chyba że da te, te dwa miliony mi, to co dziesięć lat jestem w stanie jednego zrobić Bogiem wysokości. Pocałuję palec i będziesz miał wysokości poza atomem te kwarki i będziesz mógł wtedy wysokości ten. No, i będziesz mógł wtedy wysokości sobie ten. No, e, też całą przestrzeń za, zaludnić swoimi kwarkami i, i myśleć wysokości i uczynić sobie swój wszechświat. Bo ty jesteś inną osobą, to twoje myśli wysokości przenikałyby przez moje kwarki, a nawet byłyby niezauważalne, niezauważalne, nie zauważyłbyś moje, moich wysokości pomysłów, bo to są moje pomysły, ty masz swoje pomysły, każdy ma intymność swoją. To, to przelatywało i byś mógł zrobić sobie w tej samej przestrzeni wszechświat swój. <clears throat> No, buźka, buźka. Tak to wygląda.
No, tak to wygląda. Eee, Co tam jeszcze? <clears throat> Co tam jeszcze by coś do tego? No to płać, to płać wysokości, to, to będziesz Mormonie wysokości, to będziesz jeden na dziesięć, dziesięć, dziesięć lat wysokości jeden będzie mógł się stać Bogiem. Jak tam wierzysz? No a jak ciebie nie stać, to pewno co Polak kradnie wysokości, to ukradniesz tylko pomysł wysokości i sam się staniesz Bogiem. No to chcę odpowiedzieć wasze, jak, jakimi bogami jesteście. Na ja nie wiem, a wszystko kurwa ścigam wysosi, wszystko do piekła powrzucam i kurwa <laughs> buty dostaniecie tylko. Chyba że uda ci się zrobić ten wszechświat, uda ci się zrobić ten wszechświat i cię nie złapię, bo ty jesteś w swojej intymności i cię nie złapię. No, może jesteś taki cwany. No, buźka, buźka. To myślę, że na tyle w tym w kwestii tej pamięci, skuteczniejszej pamięci, jaką sobie uczyniłem później na samym początku. No, buźka, buźka. No, tu zbieram sobie na domek jednorodzinny, bo potrzebuję, tam jak ktoś ma po polu by coś i niepotrzebny domek jednorodzinny, to z przyjemnością by coś bym, bym, bym go by coś chciał w darowninie dostać. Czy tam jak taniej by wychodziło by coś w darowninie, czy kupić by coś za tysiąc złotych. Jakby tam taniej wychodziło. <clears throat> No, a przyjemności ten, no, yy, a bo zbieram na domek <laughs> jednorodzinny, tak. I w krwi wysokości demonów będzie okupiony w krwi demonów wysokości. Ale słodkie sny będą, ale słodkie sny będą.